Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, z tej strony Konrad Kulaszewski i poprowadzę dzisiaj webinar przed otwarciem Wall Street. Zaczniemy oczywiście, jak to mamy zwykle w zwyczaju, od podsumowania danych gospodarczych, których dzisiaj nie było w zasadzie jakoś bardzo dużo i też bardzo dużo nie będzie. Tak, dzisiaj na rynku generalnie dzieje się dość dużo, ale tak nie w związku z bezpośrednio jakimiś konkretnymi danymi. Natomiast tak no, przywołam teraz może je tak wszystkie po kolei. Poznaliśmy tak, idąc drogą chronologiczną, o godzinie 1:30 inflację z Japonii, która wyszła zgodnie z oczekiwaniami 2,2% przy poprzednim odczycie na poziomie 2,6%. Sprzedaż detaliczna z Wielkiej Brytanii poniżej oczekiwań i to dość wyraźnie, minus 2,7% w ujęciu rok do roku, wobec oczekiwań na poziomie minus 0,1%, więc tutaj rozjazd był już dość, dość pokaźny. 14:30 to dane z Kanady i ze Stanów. Sprzedaż detaliczna w Kanadzie minus 0,2% wobec oczekiwań minus 0,1, więc tutaj wyminięcie się z oczekiwaniami rynku było marginalne. Natomiast jeżeli chodzi o zamówienia na dobra trwałego użytku w Stanach Zjednoczonych, no to tutaj mieliśmy niespodziankę zdecydowanie in plus, 0,7% wzrostu w ujęciu miesięcznym wobec oczekiwań na poziomie minus 0,6%. Więc w przypadku danych ze Stanów mamy kolejny dzień danych pozytywnych, bo przypomnę, że odczyt PMI z wczoraj był wyraźnie pozytywny i był to jeden z argumentów za wczorajszymi ruchami na rynku. Jeżeli chodzi o też to, co na rynku, to warto zwrócić uwagę tak, że w poniedziałek mamy święto, zarówno w Stanach, jak i w Wielkiej Brytanii, więc mówimy o długim weekendzie. Często bywa tak, że przed długimi weekendami zmienność jest podwyższona, inwestorzy chcą zamykać pozycje, które po prostu były pozycjami krótkoterminowymi i nie mają w planach przetrzymywania ich na weekend. Więc tutaj zwracam uwagę, że może być to istotne w kontekście zarówno akcji amerykańskich, akcji brytyjskich, jak i towarów, bo też warto mieć na uwadze, że większość towarów, tak, które oferujemy klientom, jest notowana na giełdzie towarowej w Londynie i handel na tejże giełdzie będzie wyraźnie skrócony w poniedziałek.
Dobrze, więc ja teraz pozwolę sobie udostępnić mój ekran i przejdziemy do omówienia sytuacji na poszczególnych instrumentach. W porządku, powinni Państwo widzieć mój wykres i zaczniemy dość niestandardowo, bo zazwyczaj tak zaczynamy od par walutowych i przesuwamy się poprzez indeksy aż do towarów. Natomiast z tytułu tego, że na walutach po prostu nie dzieje się w ostatnim czasie zbyt dużo, to też chyba nie ma sensu rozpoczynać od nich i zaczniemy od indeksów giełdowych. I nasza uwaga skupi się przede wszystkim na amerykańskim indeksie S&P 500, który w ostatnim dniu zrealizował pierwszą od dłuższego czasu ponad półprocentową sesję spadkową. Ostatnia taka miała miejsce, tu musielibyśmy cofnąć się aż do poprzedniego miesiąca, w kwietniu i po drodze, tak, od 30 kwietnia mieliśmy zaledwie dwie sesje spadkowe do tego spadku z wczoraj, więc też warto mieć na uwadze skalę wydarzenia, biorąc pod uwagę aktualny sentyment panujący na rynku. Generalnie wybiliśmy szczyt. Tak to jakby wiedzą Państwo od kilku dni, mamy nowe szczyty na indeksach, natomiast może trochę niepokoić po pierwsze, że wybicie szczytu nie było trwałe. Mieliśmy do czynienia z ruchem rzędu raptem kilkunastu punktów powyżej tego poprzedniego szczytu na poziomie 5334. Można by oczekiwać, bo też to takie generalnie są założenia, tak, że jeżeli wybijamy szczyt, no to potencjalnie jest to sygnał kupna i perspektywa kontynuacji wzrostu. Natomiast tutaj tak mieliśmy próbę ruchu do góry, próbę wyjścia na wyższe poziomy i tworzenie nowych szczytów w kolejnych tygodniach. Natomiast wczorajsza sesja dość mocno to stłumiła i to stawia pod znakiem zapytania popyt na rynku, tak? Czy jeżeli już na tym etapie tego pierwszego podejścia na nowe szczyty rynek zawraca, czy będzie paliwo, żeby ten ruch kontynuować. Druga lampka ostrzegawcza jest taka, że generalnie argumenty za wzrostami jak najbardziej były z tytułu bardzo dobrych wyników finansowych Nvidii, która kolejny raz nie zawiodła inwestorów. No mimo to rynek spada. Tutaj przyczyniły się do tego inne czynniki, między innymi dosyć jastrzębie minutki FOMC ze środy i potencjalnie dość jastrzębie odczyty PMI. Natomiast przypomnę, że przy ostatnich wynikach Nvidia również złożyło się tak, że nakładały się one z minutkami FOMC. Rynek kontynuował ruch wzrostowy i rynek w sumie nie bardzo tak brał pod uwagę to, że te minutki tak były takie czy też inne, no bo takim głównym powodem dla kształtowania się kursów indeksu były właśnie wyniki Nvidia. Ciekawe jest też to, że wczoraj najsłabszym indeksem był Dow Jones. Spadł o ponad 1,5% w ciągu jednej sesji. Jednocześnie wszystkie z akcji, które wchodzą w skład Dow Jonesa, miały wczoraj czerwoną tak sesję, wszystkie z nich spadły. Nasdaq był relatywnie najmocniejszy, S&P prawie 1% w dół. No i pytanie, co dalej? W tym momencie jestem zdania, że dzisiaj jest tak naprawdę chyba nawet ważniejsza sesja niż wczoraj. Dlatego, że dzisiaj zobaczymy przed długim weekendem, jaka jest rzeczywista kondycja rynku, zobaczymy, jak kształtuje się popyt i zobaczymy, czy mamy szansę na ewentualny powrót na nowe szczyty. Jeżeli dzisiaj zarówno Nvidia, jak i pozostałe tak spółki będą wykazywały tendencję wzrostową i jeszcze dzisiaj wrócimy z powrotem na poziomy w okolicach 5340, no to generalnie sygnał to będzie tak jednoznacznie pozytywny i ciężko będzie mówić o perspektywach na jakąś kontynuację spadków. Natomiast gdyby dzisiejsza sesja przypominała w jakimś stopniu sesję wczorajszą, jeżeli ten popyt też szczególnie w przypadku akcji Nvidia by wygasł, myślę, że docelowo możemy mierzyć nawet poziom 5200. Więc najbliższe godziny mogą być szczególnie istotne i zwracam uwagę tak na to inwestorom, którzy handlują na indeksach amerykańskich. Oczywiście sytuacja jest analogiczna chociażby na Nasdaqu, ale tutaj wydaje mi się, że nie ma sensu odrębnie go pokazywać. Indeks Hang Seng dostępny dla naszych inwestorów handlujących na platformie TMS Direct, natomiast dla tych z Państwa, którzy handlują na Conneccie, to potencjalnie jest też dość ważny instrument, nawet jeżeli nie zawierają Państwo na nim transakcji, w tym kontekście, że jest dość silnie skorelowany z, oczywiście tak na tle tego roku, jest dość silnie skorelowany chociażby z miedzią czy z tak ogólnie rynkiem metali przemysłowych, więc myślę, że jest to instrument, na który warto raz na jakiś czas rzucić okiem, szczególnie w sytuacji, która odbywa się w tym momencie. Hang Seng w ciągu 4 sesji stracił przeszło 5%, co generalnie jest chyba największym ruchem spadkowym w tym miesiącu na głównych indeksach giełdowych, jeżeli chodzi o rynki akcji.
Natomiast wydaje mi się, że w dłuższej perspektywie nie będzie to nic innego niż okazja do kupna. Nie jestem przekonany, czy już teraz mówimy tutaj o tak perspektywach do kupienia tych kontraktów w dobrych cenach, czy może jeszcze nie zejdziemy docelowo do poziomu 18 tysięcy, co nie byłoby też wykluczone. Natomiast moim zdaniem trend się odwrócił. Moim zdaniem mówimy tutaj o tak trendzie spadkowym, który został dość wyraźnie odwrócony w ostatnich kilku tygodniach. Hang Seng był, tak przynajmniej do tych spadków w ujęciu YTD jednym z najsilniejszych indeksów giełdowych na świecie. I myślę, że po tej korekcie, ta, która była w sumie po takiej skali wzrostów naturalna, ten rynek nadal tak przejawia perspektywy wzrostu, więc tutaj dla tych z Państwa, którzy ewentualnie rozpatrują handel na tym instrumencie, chociażby przez platformę TMS Direct, myślę, że ceny mogą niedługo stać się dość atrakcyjne do kupna. Spadki wywołane w dużej mierze między innymi przez to, że Chińczycy rozpoczęli ćwiczenia wojskowe w bezpośrednim sąsiedztwie Tajwanu, no co generalnie jest chyba tak największym ryzykiem związanym w tym momencie z chińskim rynkiem akcji, oczywiście poza samą w sobie chińską gospodarką. Ropa wygląda dość źle. Ropa od ostatnich kilku tygodni znajdowała się w dość szerokiej, ale jednak konsolidacji. No i w tym momencie wychodzimy z tej konsolidacji dołem. Jest to dość jednoznaczny sygnał. Przy ostatnich dwóch zejściach w okolicy 77 dolarów za jedną baryłkę ropy WTI mieliśmy do czynienia z bardzo silnie uaktywniającym się popytem, który no, szybko zbierał te wszystkie głębsze spadki. Natomiast tutaj tego nie było, nie było tego ani w środę, nie było tego w czwartek, chociaż chwilowo tak kurs wchodził na wyższe poziomy, natomiast no, końcówka sesji dość wyraźnie zasygnalizowała, że po prostu tego popytu brakuje. No i dzisiaj wybijamy tą różową belkę, którą oznaczyłem wsparcie na tym wykresie kontynuacyjnym kontraktów na ropę. Więc dla tych z Państwa, którzy mają długie pozycje, rozważałbym wychodzenie z nich. Sygnał sprzedaży wydaje się być jednoznaczny, nawet pomimo tego, że ropa straciła już tak prawie 4 dolary w ciągu zaledwie 5 sesji. Tak więc zbierają się w moim przekonaniu czarne chmury nad ropą. Do tej pory byłem zdania, że większe szanse mamy na wyjście z konsolidacji raczej górą, natomiast zachowanie z ostatnich kilku dni no, po prostu napawa mnie niepokojem i widzę więcej szans na ruch spadkowy.
Chwilą miedzi, chociaż też bez jakichś wyraźnych, mam wrażenie, sugestii z mojej strony, z tego tytułu, że rynek jest w trakcie realizacji korekty, dość dużej korekty, bo rynek spadł już około 8% od szczytu. Natomiast przyznam, że nie podjąłbym się oceny, jak długo ta korekta może jeszcze potrwać. W sumie analogicznie do tego, co powiedziałem o Hang Sengu. Miedź jest zdecydowanie najmocniejszym metalem w tym roku. Miedź wytworzyła bardzo wyraźną i bardzo dynamiczną falę wzrostową. W dłuższej perspektywie kilku czy kilkunastu tygodni jestem zdania, że miedź będzie droższa i jestem zdania, że pozostaniemy w trendzie wzrostowym. Natomiast no, biorąc pod uwagę skalę tego wzrostu, biorąc też pod uwagę jego tempo, rynek może teraz zrobić dosłownie wszystko i ten ruch spadkowy może się jeszcze pogłębić. Jeżeli ktoś z Państwa szuka jakichś sygnałów, jakichś argumentów za kupnem po takiej, a nie po innej cenie, no możemy co prawda posługiwać się tak zniesieniem Fibonacciego od początku tej fali. Wtedy mielibyśmy kolejny pułap do ewentualnych zakupów w okolicach 461 dolarów. Natomiast osobiście tak sam z Fibo raczej nie korzystam, uważam, że nie jest to najlepsze narzędzie. Natomiast no, tych z Państwa, którzy tak korzystają, no to może zainteresować, że taki poziom jest jeszcze w sumie w całkiem dużej odległości od teraz. Natgaz. Natgaz to mogło w sumie umknąć części z Państwa, dlatego że natgaz stał się takim chyba trochę zapomnianym instrumentem. Natomiast wzrósł on o ponad 60% od swojego dołka, który miał miejsce zaledwie miesiąc temu. Natgaz wytworzył bardzo dużą i bardzo dynamiczną falę wzrostową, nawet jak na ten instrument, tak, który no jak wejdzie w trend, to po prostu potrafi wygenerować silny wzrost. No, ten ruch jest dość zdumiewający. Tutaj oczywiście tak wykres, który Państwo widzą, może trochę się różnić od wykresu na platformie TMS Connect, z tego tytułu, że my mieliśmy na Connectie dzisiaj już rolowanie, więc ta cena jest tak odpowiednio bliżej 3 dolarów. I pytanie, co dalej? Ja jakiś czas temu na jednym z moich webinarów wspominałem, że natgazowi pomaga sezonowość. Natgaz zwykle od okresu Na przełomie marca i kwietnia, tak jeżeli zobaczą Państwo notowania w ostatnich kilkunastu latach, wykazuje tendencję wzrostową, która no, po prostu przeważa w tym konkretnym okresie. Natomiast biorąc pod uwagę skalę wzrostów, która się zrealizowała, która też wykracza w dość dużym stopniu ponad tą typową sezonową zmienność, poczekałbym potencjalnie na jakiś ruch korekcyjny. Nie podejmowałbym się chyba na tych poziomach kupna. Jeżeli kurs wróci w okolice 2,5, może 2,4, powoli myślę, że w ramach też tego zagrania sezonowego będzie to instrument ciekawy do kupna, natomiast chyba nie teraz. Biorąc pod uwagę też, że po rolowaniach naftogaz często ma tendencję do spadków, zwykle te ostatnie tygodnie, miesiące są dla gazu, przepraszam, oczywiście relatywnie słabe, tak więc po prostu poczekałbym chyba na korektę i tak w ramach zrealizowanej korekty rozważyłbym jakiś ruch właśnie pod kontynuację wzrostów w dłuższym terminie. Dosłownie chwilę o rynku walutowym, bo tutaj pomimo tego, że nie dzieje się dużo, tak, no bo danych było w tym tygodniu generalnie mnóstwo, które mogły rynkiem ruszyć. No euro-dolar tak naprawdę wykonał ruch nie większy niż 50 pipsów. Może trochę zaskakiwać słabość dolara, dlatego że dolar no generalnie dostał argumenty dla umocnienia się, chociażby poprzez jastrzębie minutki, poprzez generalnie jastrzębi wydźwięk tak członków Fedu, którzy się wielokrotnie w tym tygodniu wypowiadali. Natomiast no, dolar jest 50 pipsów niżej w ujęciu do euro i dzisiaj tak naprawdę też bez jakichś bardzo konkretnych powodów euro się umacnia. Więc ja też podtrzymuję swoje zdanie z mojego poprzedniego webinaru, że targetem dla euro-dolara jest poziom 1,10. Ta korekta pewnie temu jeszcze pomogła, bo rynek po prostu miał okazję się schłodzić i mamy teraz potencjalnie więcej miejsca na ewentualne wzrosty. Więc ja w tym momencie tutaj utrzymuję zdanie, że euro-dolar wygląda raczej wzrostowo. Przypomnę oczywiście, że w kontekście euro-dolara też, i zresztą nie tylko euro-dolara, Nie bez znaczenia jest to, jak kształtują się prognozy na obniżki stóp procentowych w Stanach. W tym momencie rynek zakłada już jedną obniżkę w tym roku, natomiast przypomnę, że jeszcze niedawno były to 4 obniżki, więc tutaj też sytuacja fundamentalna dość mocno się zmienia i rynek powinien to też w większym stopniu, tak mi się przynajmniej wydaje, wycenić. Będzie to miało oczywiście diametralny wpływ zarówno na poszczególne pary dolarowe, na złoto, jak i na indeks. Tak więc tutaj to jest też, myślę, czynnik fundamentalny, który warto śledzić. No i na zakończenie dzisiejszego webinaru chwilę o Nvidii, spółce, która no, nie ma w zwyczaju zawodzić, co udowodniła ostatnio podczas i tych wczorajszych, i tych wyników sprzed jednego kwartału. Nowe szczyty. Nowe szczyty. Pierwszy raz przebijamy $1000 w drodze split 1 do 10, który w krótkim terminie, bo tak zwykle jest ze splitami, powinien też przełożyć się na sygnał tak prowzrostowy dla Nvidii. Ważne tak samo jak dla całego indeksu będzie otwarcie i generalnie tak zachowanie kursu w ciągu dzisiejszej sesji. Tak zobaczymy, czy po prostu ten popyt będzie kontynuowany, czy może będziemy raczej szli w kierunku zamykania tej luki hossy, która wytworzyła się i to w naprawdę pokaźnej skali. Generalnie na ten moment nie podejmowałbym chyba jeszcze decyzji transakcyjnych, bo po prostu no, jesteśmy świeżo po wynikach, ta wczorajsza świeczka też tak pomimo tego, że była wzrostowa, nie jest jakoś specjalnie tak jednoznacznie przekonująca. Na przyszłe kwartały warto mieć na uwadze to, że Nvidia będzie miała bardzo wysoko postawioną poprzeczkę. Z tego tytułu, że dochodzimy do okresu, w którym kwartałem bazowym będzie już jeden z tych pierwszych kwartałów, gdzie Nvidia generowała najwyższe i najbardziej dynamiczne wzrosty. Więc te sierpniowe, bo z tego co pamiętam, to właśnie w sierpniu zobaczymy kolejne wyniki Nvidii, będą bardzo, bardzo istotne i będzie to chyba największe do tej pory wyzwanie dla spółki. Natomiast no, nie oszukujmy się, te wyzwania już Nvidia wielokrotnie pokonywała, wielokrotnie tak te zaskoczenia były in plus i inwestorzy dość mocno to doceniali. Więc jak mówię, ja bym się nie odważył tej spółki sprzedawać. Tak, gra na spadki to chyba nie jest to, co bym preferował na Nvidii. Natomiast w kontekście długich pozycji poczekałbym jeszcze na zachowanie bezpośrednio w najbliższych dniach i na reakcję po tych wynikach. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam serdecznie i dobrego weekendu.